Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Oblatujemy młode. No, zaraz ktoś powie, że sobota, dzień lotów, a młode wypuszczamy. Ale no co mogę powiedzieć? Kiedyś było, że niedziela, dzień lotów. Nie wypuszczało się gołębi. Teraz już i sobota, dzień lotów. A co najsprytniejsi, to i poniedziałek powiedzą, że dzień lotów jest i też młodych nie wypuszczać. To kiedy je oblatywać, tak jak ktoś pracuje. No, ale to mniejsza większość. W każdym razie nie wypuściłem gołębi od rana, tylko tam coś od 11 czy 12 godziny. No tutaj tą ściankę dzisiaj zrobiłem. Takie drzwi ala. No, wchódź. Drzwi ala przesuwne. O, trochę ciężko pracuję, ale będziemy tu często zaglądać, to się wyrobią. No, co powiem. To będzie kolejny przedział dla młodych. Tutaj chciałem dzisiaj, ale już nie wiem, czy mi się uda, bo jeszcze mam coś innego do roboty. Ten bałagan chciałem posprzątać, zrobić jakieś szczebelki, część rozpłodu tutaj przenieść. I nie chodzi o to, żeby już się nie niosły, tylko chcę przestrzeń o tamtym gołębiom zrobić większą. No bo widzę, że tam są też te drzwiczki ażurowe, widzę, że te gołębie młode no jednak mają parcie na tamten przedział, chcą wchodzić. No a druga sprawa, mam tam do odsadzenia około 10 młodych, które nie ma sensu przekładać tutaj, no bo tamte młode cały czas na wolierę wychodzą, no i widzą skąd są, także ta głupiego robota by była próbować tutaj je, że tak powiem, zasiedlać. No co powiem jeszcze? To harczenie, co miałem u gołębi, no to u tego gołębia, który pierwszy harczał i te objawy były takie najbardziej widoczne i słyszalne, no to widzę, u niego to powraca. Kurczę, nie wiem, no człowiek tu nieczasowy. No pasowałoby zrobić, te wymazówki kupić i I pojemniczki na kał i faktycznie zrobić te badania. Nie sprzątałem jeszcze w gołębniku. Ale chyba nie wygląda to źle. O, tutaj kolega mówił, że po 2 tygodniach powinno się, tak twierdził, że u niego było tak przynajmniej, że jak tak gołębie się znosi z różnych gołębników, to po 2 tygodniach przeważnie problemy jakieś się zaczynały. No tu odpukać w niemalowane, na razie jest wszystko w porządku. No, chyba jest w porządku. No, gołębie oblatuje po pracy. Aczkolwiek i były takie 2 dni, że otworzyłem je o 6 rano i tak do wieczora były otwarte. No i 2 sztuki zginęły na pewno, z czego jednego gołębia na moich oczach wziął jastrząb. Dogoniłem jastrzębia i zabrałem mu młódka, ale chyba już płuca miał podziurawione i udusił się gołąb. No i co? Zabrałem mu gołębia jastrzębiowi. No nie minęło 20 minut. Jednak wrócił się do mnie i zabrał co swoje, że tak powiem. I zabrał mi drugiego gołębia. Też go tam pogoniłem do tamtego lasu sosnowego aż. Bo widziałem, gdzie siadał. Myślałem, że nie uniesie gołębia, żeby go dalej wynieść. Dogoniłem go drugi raz, ale odleciał z nim dalej w las i myślałem, że mu trochę zryje banie, w sensie psychikę temu jastrzębiowi go trochę zniechęcę, ale no nie udało się. Także chyba nie ma sensu walczyć z tym jastrzębiem. No może jedynie jakieś petardy czy coś próbować go odstraszać ewentualnie. No. O, takie rodzynki są. Gołębie te najstarsze już mi się parują, że tak powiem. Te młode. No zobaczymy, co to z tego będzie w czasie lotów. Czy to będzie lepiej, czy strzał w kolano. No czas pokaże.
No, zaraz zobaczymy, ma kolejne jajka? Nie, jeszcze nie ma. O, ale tu widzę, o, ten samczyk nakrapiany jest sparowany z białą samiczką. Kolejne młode się wykluły. O, i tu już się wykluły. No zobaczymy, czy to do lotów się nadadzą gołębie. No zobaczymy. O, tu samczyk, czwarte młode, a pod spodem piąte jajka tej pary. Także tak to wygląda. Ciekawe. No, myślę, że kto tam by chciał, żeby mu jakieś młode uchować, to jest dobry moment, żeby się odzywać. No bo jednak mamy już połowę maja. No nie wiem, czy te młode, które się wykluły teraz, będą się nadawać do lotów. Raczej wątpię. Aczkolwiek miałem takie przypadki, że w połowie czerwca potrafiły młode wyjść, no i obleciały sezon. Nie wiem. Ale no tu też trzeba się zastanowić, czy chować aż taką masę dla siebie. Aczkolwiek no też jastrząb wybierze jeszcze swoje, także no. Ciężki temat. No ale jeżeli ktoś tam chce, żeby coś mu uchować, to niech się odzywa. Nie wiem, może pod filmem wrzucę swój numer telefonu, żeby ewentualnie ktoś się odezwał. No, ten przedział chcę skasować. Chcę stąd gołębie rozpłodowe wyrzucić i zagospodarować to dla młodych. No, ta samica nie ma jajek jeszcze na szczęście. A tu te obie samice dosłownie wczoraj czy przedwczoraj zniosły po jednym jajku, także nie będzie szkoda wyrzucać. O tutaj, o tą płytę po prostu obrócę i tam utworzę na tamten przedział, także tutaj ta para zostanie. A te cztery pary, co tutaj są, bym przeniósł tam. I tyle. Tak to wygląda.
Nie zajmujemy czasu. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.